Cześć Wam, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Adam. Wybaczcie za mój głos, ale jestem trochę podziębiony. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się wymianą wycieraczek w tym oto bojlidzie. Nie chodzi mi o pióra wycieraczki, a o całe ramiona. A więc ja Was zapraszam na oglądanie. Możecie zapytać, czemu ja chcę w ogóle, po co w ogóle będę ruszał te ramiona wycieraczek. Ano, nie, może będzie widać. Chociaż tutaj ładnie zbiera. Ale chodzi o to, chociaż nie, widać. Aczkolwiek nie widać tego na kamerze. Po prostu pozostawia takie paski tutaj. No i podczas jazdy też strasznie latają te wycieraczki, więc postanowiłem po prostu je wymienić. Zamówiłem i pióra, i ramiona, ale niestety dzisiaj tylko mi pióra przyszły. Znaczy ramiona. Lewe i prawe. Nie wiem, jakaś taka firma, jedna z tańszych na Allegro. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Tu mamy prawą i lewą. I miejmy nadzieję, że wymiana pójdzie całkiem sprawnie. Dobra, ja wrzucam GoPro na głowę i idziemy się bawić. No tu bierzemy się. Co my tu mamy? Czy będzie to trzynastka? No chyba za wielkie. Nie, trzynastka. Ciekawe, czy się dobrze odkręci. Dobra. Ajajaj. Chyba się przyspawało.
Może tak będzie lepiej. O, gdzie to tam wystarczyło postukać i zeszło. Ale no niestety starą wycieraczkę muszę zachować. Kurde, nie mam żadnego odrdzewiacza. Ajajaj. No tu perfumy na bazie alkoholu też powinny być ok w miarę. Popsikamy parę razy. A zaraz to jest ta nowa. Nie, to jest ta stara. Od razu założymy sobie. Ok, jest plus, tutaj pasuje. No i nie pozostaje nic innego, jak ją teraz dobrze wycyrklować. Tutaj właśnie w to miejsce. O, mniej więcej chyba tak można ustawić sobie. No i przykręcamy. O, tak nie za mocno. No i kapselek. No i została jeszcze druga, którą robimy analogicznie.
A few moments later.
I mocujemy. To tutaj było mniej więcej na tej pozycji. O.
Zatyczka i skończone. No i dobra, teraz widzę, że już trochę lepiej to zbiera, ale przydadzą się jednak nowe, przydadzą się te nowe pióra, więc jak wy też będziecie zmieniali sobie ramiona, no to od razu w komplecie z piórami. No a ja wam dziękuję za uwagę i lecę się trochę wygrzać. No, jak słyszycie, trochę przeziębiony jestem. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, komentarza czy lajka pod tym filmem i do zobaczenia w kolejnym, który już od razu mogę powiedzieć, że też będzie z tego boilidu. Tak więc do następnego.